Awans polskich piłkarzy do półfinałów Mistrzostw Europy zbliżających się wielkimi krokami nie musi być jedyną sensacyjną wiadomością tej imprezy. Marcin Ciszewski stworzył historię, która jest sensacyjna, która zasadza się na Mistrzostwach Świata, dla której anturażem jest ten turniej, a areną Stadion Narodowy. To jest sensacyjna historia z wątkiem terrorystycznym, który, no właśnie, który podczas takich wielkich imprez zawsze gdzieś tam brany jest pod uwagę. Tutaj mamy jasno pokazaną sytuację, gdzie wielka sportowa impreza może być przyczynkiem do takiego właśnie zagrożenia. Oby ten upał z książki Marcina Ciszewskiego nie przełożył się na rzeczywistość, oby jedynym upałem był ten czerwcowy upał na polskich ulicach i gorąca atmosfera na polskich i ukraińskich stadionach. I miejmy nadzieję, że polscy inspektorzy i podinspektorzy policji, jak książkowy Jakub Tyszkiewicz, będą mieli zdecydowanie mniej pracy podczas tych mistrzostw. Jedna ważna historia dla wszystkich fanów piłki nożnej i fanów polskiej reprezentacji. W książce Marcina Ciszewskiego polska reprezentacja wychodzi z grupy i niech ta przepowiednia pisarza potwierdzi nam się w rzeczywistości. Świetna książka. Ubolewam z jednej strony, że ukazuje się na polskim rynku wydawniczym tak późno, kilka tygodni na dobrą sprawę przed początkiem Mistrzostw Europy w piłce nożnej, bo gdyby ukazała się rok wcześniej, na pewno stałaby się kanwą dla polskich filmowców. To byłby rewelacyjny film również przed piłkarskimi Mistrzostwami Europy. Gorąco polecam lekturę.